Cześć, witajcie w nowym update'cie z gara. Mamy tutaj brzozę. Jak widzicie, brzoza troszeczkę się zmieniła. Zaraz ją wyjmę. Już jest chłodna. Ma taki kolor nadal brzozy, <laughs> w sensie złoty. Ładny to jest bardzo kolor. Zastanawiam się, czy wrzucić większą ilość jasnego, jasnej wełny do tej mikstury, czy już zaniechać i szaleć z następnymi. Bo no tak, bo nie jestem pewna. Ładny to jest kolor, chociaż tutaj widzę w podglądzie, że on jest dużo bardziej żółty, prawdopodobnie przez moje światło z gór, niż w rzeczywistości. W rzeczywistości jest biało-szaro, biało-szaro-beżowy. Więc chyba się pożegnamy z brzozą. Nie będziemy nią dalej eksperymentować. Prawdopodobnie kolor byłby dużo ładniejszy, gdybym zastosowała porządne proporcje, to znaczy zrobiła jeden do jeden, a nie jeden do dwa i pół. Także no, zobaczymy. Jeszcze zobaczę, jak brąz wyjdzie, ale brąz, no nie sądzę, żeby zmienił kolor. A co do fioletowego karakana, w sensie to będzie piękny kolor, ale rękę na szczęście już domyłam. <laughs> Natomiast nie domyłam ani blatu, ani kuchenki, ani zlewu nie domyłam, ani glazury wokół zlewu, więc nie wiem, co będę miała za masakrę w kuchni. Ale kolor, jak widzicie, jest taki o, taki o. Zaraz będę z nim szaleć, ale to już poza, poza kamerami. A pokażę wam suszący się, <laughs> suszący się kolor. Do zobaczenia. Płuczę od godziny to drzewo kępeszowe. Moje ręce wyglądają tak. To jest ta lepsza ręka. Miska wygląda tak. Nie chcę się zmyć. Na szczęście jakby zlew domyłam i prysznic też nie wygląda najgorzej. Ale no jest to straszny pigment. W sensie trudno jest go wypłukać. To jest chyba ta ciemniejsza baza, bo obie są w sumie względnie podobne. No, biała jest może bardziej fiolet, tu idzie w taką bardziej śliwkobrąz, chociaż też tak jak teraz patrzę, to nie wiem, na ile to się w ogóle zafarbowało. Mm. Także mam takie przemyślenia, że te, to farbowanie drzewem kępeszowym to nie jest farbowanie do bloku. Jak ktoś ma dom i dostęp do bieżącej wody na zewnątrz, to może wtedy Ale w bloku to to jest masakra. Farbowanie tego. Także nie wiem, czy będę musiała bardzo mocno zmienić pomysł na to, jak dalej farbować tą miksturą, bo jeszcze ona jest bardzo mocna, więc szkoda marnować składników i szkoda marnować tego pigmentu, ale z drugiej strony to, w jaki, to ile ja wody wylałam teraz, to Bartek się śmiał, że do, do świąt się nie myjemy ani psów i na, na Boże Narodzenie sobie zrobimy kąpanie, bo, bo naprawdę ta, ten aspekt absolutnie nie jest ekologiczny. Mm, a pigment był bardzo mocny na początku. Także trochę się bije w pierś, że zamówiłam to, no ale już tak jak zamówiłam i zafarbowałam, no to, no to przecież nie wyrzucę. Ale nie, nie, nie sądzę, żebym ja to powtarzała, <laughs> szczerze mówiąc. Może latem na Mazurach i... ale też nie jestem przekonana wcale. Do zobaczenia.
Halo, wtorek wieczór. Jestem po dniu pracy jako grafik, więc trochę mam mózg wyprany, <laughs> ale wyprany do, dosłownie i w przenośni od farbowania i od pracowania. Natomiast teraz szukam informacji dotyczących farbowania i tu na tej stronie pokażę Wam od początku, bo to jest naprawdę ciekawe. Tu mamy różne te P H, nie, nie wiem, jak modifiers się tłumaczy, no ale z-, zmienne dla naturalnego farbowania i tu mamy bardzo wiele ciekawych przykładów zdjęć. Jest tu opisany ładnie artykuł, mamy pokazane w zdjęciach różne właśnie zaprawy i jak one działają. Natomiast to jak przygotować też siarczan żelaza za pomocą octu i starych gwoździ i wody. I mamy tutaj też bardzo ciekawe, to znaczy różne zaprawy, jakie mają skład i zaraz zobaczycie też, jakie dają kolorystyczne efekty. No tu mamy piękne zdjęcie tego, jak ktoś pofarbował za pomocą skórek od cebuli, na, jak wyszły te sk-, tak, skórki od cebuli. I tutaj mamy te, te skórki od cebuli, zaraz Wam pokażę, żebym zjechała, opisane, co jest moczone, <laughs> że tak powiem, który, która tkanina jest moczona w czym i w jakiej zaprawie. I od lewej mamy ocet, potem mamy siarczan żelaza, tu mamy sodę, a na dole mamy, już nie pamiętam, vinegar, to znaczy ocet i soda. I też jest opis, że jak, jak soda nam modyfikuje kolory w przypadku cebuli. Też mamy bardzo ciekawy przypadek od awokado.
Jak awokado się zmienia kolory pod wpływem różnych zapraw i jakie daje efekty. I soda, z tego co pamiętam, jest tutaj, więc tak jak Wam mówiłam, że robi, kolory robią się żywsze, tak kolory robią się też ciemniejsze. Tu mamy przykład chyba kurkumy. Tak, kurkumy. I kurkuma, i tu mamy na przykład właśnie kurkumę, która była wmoczona w sodzie. I ona, jak widać, ma najciemniejszy ten odcień. Też tu są na przykład żołędzie. W moim telefonie tego nie widać, ale no tak, tu z octem, z siarczanem. Więc polecam, to jest, podlinkuję te dwie strony, to jest strona Four Rabbits, czyli cztery króliki. I można sobie popatrzeć, bo są tu bardzo ciekawe doświadczenia, jeśli chodzi o farbowanie. Ta osoba, która prowadzi tą stronę, chyba ma w ogóle też kursy do farbowania. Ale jak widzicie, tu jest cała jakby taka mała encyklopedia mm, kolorów i zapraw. Także polecam.
Wtorek wieczór. <laughs> Update z gara, tym razem update na <laughs> czysto na stole. W garze nic nie ma, bo wyjęłam z brzozy, wyjęłam te dwie wełenki, zaraz wam pokażę. One są co prawda jeszcze mokre, ale je wyjęłam. Chciałam wam pokazać ten piękny kolor, który jest, który się wytworzył. Miałam wylać już brzozę, ale uznałam, że on ma w sobie potencjał i że ja jeszcze go podgrzeję. I dodam do niego sody. Może on zrobi się ciemniejszy i cieplejszy. Zobaczymy. Przez to, że poczytałam trochę o zaprawach i o siarczanie żelaza, to jakoś straciłam miłość do, <laughs> czy chęci, czy może nie tyle miłości, nie straciłam chęci, ale trochę wydaje mi się, że muszę się pouczyć bardziej świadomie farbować, żeby zacząć używać siarczanu żelaza, bo jestem czasem trochę nieostrożna i tu mi się wyleje, tam mi się wyleje, a jednak farbuję u siebie w kuchni i nie chciałabym, żeby czy mi, czy nam rodzinnie się coś przydarzyło. Stąd zostanę przy bezpieczniejszych zaprawach, to znaczy ałunie, i spróbuję dodać tą sodę do pieczenia. Natomiast y, dlaczego nie mam ałunu? Ja nie wiem, czy opowiadałam tą historię, ale kupiłam w hobby wełna za małą ilość, ponieważ jakoś nie przeczytałam, ile powinnam dodać zaprawy do, do kąpieli i też zupełnie zmieniła mi się koncepcja <laughs> tego vlogmasu w trakcie. Myślałam, że to będzie bardziej o przędzeniu niż farbowaniu. Okazało się, że jest bardziej o farbowaniu <laughs> niż o przędzeniu. Myślałam, że będę robić próbki z naturalnych, mm, na, z naturalnych kolorów wełenek, natomiast no
Wyszło bardziej farbowanie, co jest oczywiście fajne i bardzo mi się podoba i uwielbiam kolory. No natomiast nie starczyło mi, że tak powiem, zaprawy i szukałam w sobotę wieczorem na szybko. Generalnie ałunu się nie... Ja przynajmniej nie umiem tak łatwo znaleźć ałunu, więc szukałam w różnych aptekach, w różnych miejscach. Jak widzieliście, znalazłam w Lublinie cztery saszetki, co na tą ilość, którą chciałam włożyć do garnka, było zdecydowanie za mało. I wczoraj, w no-, dwa dni temu w nocy zamówiłam ałun z jeszcze innego miejsca. I on powinien dzisiaj lub jutro przyjechać. No ale w związku z tym nie możemy <laughs> nic wsadzić nowego do gara. I brzoza będzie się podgrzewała i czekała. Jak widzicie, ten kolor jest taki pomarańczowo-różowa, taka brzoskwinia stara. <laughs> Zostaniemy jeszcze na chwilę na tacce, ponieważ wełny są jeszcze mokre i nie chciałabym ich zabrudzić. Tutaj mamy Polworth farbowany właśnie w brzozie. Widzicie, ona ma taki bardzo piękny brzozowy kolor. Udało mi się trochę domyć ręce. Jak widzicie, nie za bardzo, <laughs> ale jest lepiej niż było. Brzoza ma bardzo brzozowy kolor. Jeszcze jest mokra, więc może trochę się rozjaśnić. Po tej przędzy zobaczyłam, że ja chyba jednak troszeczkę podfilcowałam ten, tą wełnę delikatnie, bardzo delikatnie, ale jednak jakby haczy się o siebie, więc podejrzewam, że w, na zmęczeniu we wczorajszym i dzisiejszym vlogmasowaniu trochę się chyba za bardzo przejęłam tymi motkami i mogłam je podfilcować. Kolor jest bardzo delikatny, bardzo piękny, bardzo taki spokojny. Chciałam Wam pokazać jeszcze, jak wygląda przy drzewie sandałowym. Wydaje mi się, że to jest przepiękne połączenie kolorystyczne. To są kolory dopełniające się. Tu mamy powiedzmy lekką żółć, tu mamy lekki fiolet, no a na kole barw żółć i fiolet leżą naprzeciwko siebie i dopełniają się w tym źródle światła, <laughs> że tak powiem, wiązce światła. Stąd bardzo są ze sobą harmonijne i przez to, że tutaj jest delikatne nasycenie koloru i tutaj one, żaden, żaden z tych kolorów nie dominuje w zbyt mocny sposób i to połączenie wydaje mi się bardzo piękne. Do tego <laughs> można dołączyć i tutaj wchodzi nasza druga bohaterka dnia dzisiejszego, <laughs> druga brzoza, która zrobiła się też bardziej Wpadająca w pomarańcz. Wydaje mi się, że na podglądzie trochę są cieplejsze kolory niż w rzeczywistości. Ja tutaj mam uprzędzony, uprzędzony wcześniej kawałek właśnie włóczki Manx Longham z owieczek z wyspy Man. Jak widzicie, on ma taki bardziej chłodny kolor, czyli jednak nam coś brzoza dała, że ten kolor jest bardziej ciepło złoty troszeczkę. W podglądzie to wygląda na bardziej zróżnicowany niż jest w rzeczywistości, wydaje mi się. Chyba te, te są najbardziej podobne kolory. Ale wydaje mi się, że odrobinę będzie podbijać w ciepły odcień. Tak, spróbujmy tak położyć. No, a ten widać, że ewidentnie jest cieplejszy niż ten. Ta wełna jest niedopłukana. Ja dzisiaj zużyłam takie ogromne ilości wody na wypłukanie drzewa kępeszowego. Już trochę się wcześniej żaliłam na ten temat. Zastanawiałam się nad zasadnością tego <laughs> całego przedsięwzięcia, że gdybym zaczęła od drzewa kępeszowego jako głównego barwnika, chyba bym się poddała na samym początku, bo uznałabym, że to jest po prostu <laughs> raniące środowisko. Niby to jest naturalny barwnik. Nie dodawałam siarczanu żelaza, więc nie jest to toksyczne. Jest to po prostu ciemny kolor. Rozumiem, że rozkładający się w, jako organiczny czynnik, ale i tak ta ilość, <laughs> było to zdumiewające, jak długo leciała bardzo ciemna woda z barwnikiem z drzewa kępeszowego. I tak <laughs> oprócz, abstrahując już od kosztów po prostu wody i wypłukania tego, tak jak wspominałam, jestem w stanie sobie wyobrazić siebie kiedyś farbującą na Mazurach może drzewem kępeszowym jeszcze, ale w bloku absolutnie nie. I dlatego też odpuściłam. Dlatego też odpuściłam bardzo mocno płukanie brzozy, bo już tak pomyślałam, o Matko Boska, <laughs> tyle wylałam dzisiaj wody na to drzewo kępeszowe, że już nie będę, że brzoza jest tak delikatnym odcieniem, nic mi nie zafarbuje. No nawet jak zafarbuję, to da tylko taką delikatną tintę, że nic się nie stanie, jak nie dopłuczę. Brzoza też bardzo długo trzymała kolor. Tak wcześniej, zaczynając od marzany, to marzanę dosyć szybko wypłukałam. I teraz się zastanawiam, czy to jest po prostu zła ilość zaprawy, którą dodałam, bo jakby ilość pigmentów, w sensie ilość barwników nie była jakaś oszałamiająca. Była ona mniejsza niż normalnie się daje, bo normalnie się daje jeden do jeden. Ja dałam proporcję jeden do dwóch, więc kolor powinien być jaśniejszy, powinien mniej wybarwiać, a to było tak mocne połączenie jednego i drugiego, że no zastanawiam się. Zobaczcie, jak to z naturalną, Ten, tą kłodę <laughs> znalazłam nad Wisłą kiedyś, wyrzuconą przez właśnie Wisłę i to jest dokładnie ten sam <laughs> kolor. Ja uwielbiam tą, tą, ten kawałek drewna. No dobra, ale gadam wam o, o tym drzewie kępyszowym i gadam. I chyba zostawię tą tackę nawet, bo boję się, że to drzewo kępyszowe zafarbuje mi um, stół, chociaż znaczy jeszcze jest troszeczkę mokre, ale już bardzo mało, w sensie jest delikatnie wilgotne, ale nie chciałabym, żeby w jakiś sposób, w jakikolwiek sposób zafarbowało mi obrus, który jest po mojej mamie. Stąd pozostawię tackę. Zobaczcie, kolory są przepiękne. Zrobiłam wam bardzo kiepski początek, ponieważ mówiąc o samych negatywnych rzeczach, ale tak patrząc tylko i wyłącznie na kolory, to powiem szczerze, ogromne wow. Jest to, tutaj mamy, to jest ta wełna szetlandzka biała, tutaj mamy <clears throat> wełnę finish, to była ta brązowa i ten kolor jest moim najukochańszym kolorem w ogóle w całym życiu. Tutaj w, w sumie w, te, w aparacie widać takie są przebłyski naturalnego koloru, ale ja, w, w, ja go nie widzę, chociaż teraz może jak zobaczyłam, to już nie mogę odzobaczyć, ale ten kolor jest przepiękny. Naprawdę jest przepiękny. On jest bogaty. Ja może nie chcę też miąchać tak, ale bo jest jeszcze nie, nie no jakby tak, jeszcze jest nie, niewysuszone, ale to jest tak głęboki, piękny kolor. Jak zaglądałam do środka, to to nie jest, to wszędzie on jest tak zabarwiony. To akurat pokazuję wam kawałek. Wszystko, każda, każda powiedzmy, każda nitka jest zafarbowana. Tutaj w aparacie wygląda, jakby nie była, ale ha, to akurat chyba się jeden z niewielu kawałków, który się nie dofarbował, ale i tak daje przepiękny, przepiękny odcień. To właśnie liczyłam na taki efekt przenikania się. Myślałam, że myślałam, że to będzie więcej tego. No i teraz mam straszny dylemat, co zrobić dalej. Czy wrzucić drugą połowę mm, też do tego roztworu i mieć jednolity kolor, czy jednak połączyć to z brązem, z, z tą resztką brązu. Chyba połączę z tą resztką brązu. A tutaj mamy Shetland, który wyszedł też niesamowicie. O, może mam szpuleczkę Corriedale, to wam pokażę ze szpuleczką Corriedale. Bardzo to pięknie wygląda. Za szybko może.
Mam też puleczkę Corriedale. Może tak będzie lepiej widać. I bardzo to wszystko pięknie wygląda, bo to są takie naturalne, bogate kolory. Ten fiolet też tutaj jakby wygląda, jakby zostawały białe elementy i jakby w podglądzie wygląda, jakby był prześwietlony, ale broń Boże nie jest. On jest bardzo jednolicie zafarbowany. Może bardzo jednolicie to przesadziłam. Ma jakąś lek-, lekkie zróżnicowania kolorystyczne, ale no na pewno nie tak jak ja widzę tu w podglądzie. Tylko one są stosunkowo lekkie, ale też ten kolor jest taki... Mm, no to jest taki spokojny, ciemny fiolet. Przepiękny jest ten kolor. Znaczy, gdyby nie te doświadczenia, powiedzmy, ekologiczno, ekologiczne, to byłabym tak ogromnie za- zakochana w tych kolorach, bo to są takie kolory, które ja uwielbiam najbardziej. I, mm, i nie wiem, co z tym zrobić. <laughs> Bo chciałabym się otaczać tylko takimi właśnie kolorami, ale nie chcę tego robić, nie szanując przyrody i wody i wszystkiego, więc muszę pobadać, na ile to jest ekologiczne, ale no przy, te odcienie są tak bogate i tak piękne i tak niesamowite i nawet bym chciała połączyć ten kolor z tym kolorem i każdy kolor z każdym kolorem i ten to drzewo kępeszowe, no niesamowite jest, po prostu jest niesamowite. Niesamowicie pofarbowało mi wszystko, jednak brodzik mam fioletowy, <laughs> ale te kolory, widzę siebie w takich kolorach. Więc to są moje dzisiejsze piękności. A jeszcze mogę wam pokazać, wydziergałam chwilę dalej um, chustę Stevena Westa. Wczoraj nie powiedziałam, jak nazywa się wzór, bo też nie wiem, jak go <laughs> wymówić, więc wrzucę wam w podpisach, jak się nazywa ten wzór. On jest bardzo prosty i tak jak Steven West jest mistrzem tworzenia bardzo prostych instrukcji, takich, znaczy nawet nie tyle bardzo prostych, bo one nie są proste. On tworzy takie wzory, które się przyjemnie dzierga, czyli jest takim projektantem, który myśli o doświadczeniu użytkownika, tak zwanym user experience. I to, że one się dziergają miło, te wzory, to naprawdę jest ogromna zaleta. I tak sobie myślałam kiedyś, widząc ten wzór, kiedy była promocja na wzory Stevena Westa, e, taki wzór to ja sobie mogę z głowy wymyśleć, jak się go dodaje. <laughs> Nie, nie, nie zamierzałam tego robić, ale pomyślałam, okej, szukam we wzorach czegoś, co mnie zaskoczy.
I tak nie, nie kopiowałabym i nie wymyślała tego, jak on zrobi. I czego też nie zrobiłam, bo kupiłam ten wzór. I jak kupiłam ten wzór, to zauważyłam, że on dodaje tutaj tyle ciekawych, um, powiedzmy, rozwiązań na ten początek, których ja bym w życiu nie wymyśliła, że warto <laughs> kupować wzory od dobrych projektantów, bo naprawdę jest to dobrze zaprojektowane. Plus, no dzierga się tak przyjemnie, bo to są tylko prawe i lewe oczka i tak wygląda właściwie cała chusta. Że to, to jest taki trochę z jednej strony nie tyle bezmyślny, nie tyle relaksujący udzierg, ale czy dzierganie to co mamy co kilka rzędów zmiany, jak widzicie, z prawych na lewych, daje to bardzo ciekawy efekt. A jednocześnie jest takie, że można zawsze wziąć ze sobą i po prostu siąść i dziergać. A potem jest tylko samo wykończenie, które też dodaje bardzo dużo takiego poziomu zaintrygowania, <laughs> powiedzmy, że nie jest to coś płaskiego, tylko jednak widać, że to jest szalony projekt lekko, ale jest to jednak jak na Westa bardzo stonowany projekt. W ogóle te kolory też tak pięknie razem wyglądają. A zaraz może dodam to, zobaczymy jak w kontraście, bo to też może być fajne doświadczenie, że dzisiaj jestem chaosem, ale to w kontraście też przepięknie wygląda. O kurczę, jak to ładnie wygląda. Taki, takie zestawienie kolorystyczne mogłabym, taki sweter mogłabym wydziergać. To znaczy mogę. <laughs> Nic mnie przed tym nie powstrzymuje. Mogłabym to wydziergać. Tak. Tak jak mówiłam, wydaje mi się, że lekko jednak to jest leciutko sfilcowane, ale nie jest tak, że nie mogę ani prząść, ani... Yy, no tak, że nie mogę prząść, że, że ma to... Trochę bardziej jest chwytliwa, chwyta się siebie ta wełna, ale nie jest tak, nie jest tak, żebym nie mogła prze, prząść. Może ten finish bardziej się zbił w, w sobie niż Shetland, ale od początku były różne te dwie włóczki, więc te dwie wełny, więc to może też jest specyfika rasy. Może to też jest specyfika rasy. Tak. Co mogę wam jeszcze dzisiaj powiedzieć? Chyba nic, chyba się zabiorę za montowanie tego filmu. I będziemy jutro dalej dziergać. <laughs> Na pewno będę dziergać i ta chusta, ta westowa chusta jest nadal tak przecudownie miła. Ona się robi jeszcze milsza. Oczywiście zrobiłam tutaj masę błędów w tych dodawaniu oczek na początku, ale nie będę się tym przejmować, nie będę pruć. I teraz już wyszłam, powiedzmy, na ten <laughs> łatwiejszy kawałek. Może nie tyle łatwiejszy, bo cała chusta jest naprawdę bardzo łatwa, ale początek się robi inaczej niż resztę chusty. Może tak zacznę, żeby nie zdradzać za dużo.
Więc um, już mam tą prostszą <laughs> trochę część. I, a, nie pokazałam wam jeszcze lewej części. Zobaczcie, jak lewa wygląda. No, wygląda też rewelacyjnie. Teraz pieróg nam, pieróg nam się stał teraz półksiężycem. <laughs> Ale tak, nie mogę się oderwać od tej robótki. Ściskam was, moi drodzy. Do zobaczenia niedługo w przyszłości. I idą farbowanka przed nami. Pa, pa!
Małe postscriptum, jak widzicie, nawet ta wełna, która już jest podsuszona, przyfarbowała mi tutaj tą, tą podstawkę. A tutaj widzimy wysuszony pigment, który wypadł. Podejrzewam, że tego już nie doczyszczę. Dobrze, że ta wełna została na podstawce, a nie na moim obrusie, bo bym była bardzo smutna. Do zobaczenia.